Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam na kanale Świat Linuxa. A znowu będzie recenzja, płatna recenzja laptopa do kompletu. No nie, tego laptopa to ja dostałem w zeszłym roku od y, znajomego, można powiedzieć w ten sposób. E, słuchajcie, w grudniu, w grudniu tamtego pięknego roku e, powiedziałem, że będę testował na tym sprzęcie Elementary O S y, ósemeczkę i że będzie to test długoterminowy, tak? Czyli ma miesiąc, dwa miesiące i moje opinie. Y, używam tego jakieś dwa trzy tygodnie około i już mam dość, po prostu mam dość. Y, dzisiaj wam powiem, dlaczego mam dość tego systemu i dlaczego to, co powiedziałem y, dobrego o tym systemie w moim, powiedzmy, przeglądzie, tak, po paru godzinach, y, ma mało wspólnego z rzeczywistością i przy okazji to jest Acer pięć dwa tysiące siedemnasty albo osiemnasty rok z Radeonem, więc tu nie chodzi o to, że Nvidia na Linuxie źle chodzi. Zapraszam na mały przegląd. No i mamy pulpit. Pulpit Elementary O S osiem. Wygląda trochę inaczej, bo ja go trochę tutaj pozmieniałem i tak dalej, i tak dalej. Zacznę od, od rzeczy, które mnie po prostu na dzień dobry no prawie trochę zrujnowały i wcięły w podłogę, wbiły w podłogę. Przy instalacji mam instalkę z Ventoya, wszystko fajnie się ruszyło i tak dalej, i tak dalej. Sieć była jedna, druga wykryta, wszystko pięknie, tak. System mi się zainstalował, fajnie, byłem zadowolony, ale pierwsze co zauważyłem, a miałem akurat podłączony kabel, że nie, nie widzi kabla, po prostu kabel nam tutaj nie działa, jeżeli chodzi o połączenie sieciowe. Zdziwiłem się bardzo, bo w sumie nigdy czegoś takiego w Pingwinie nie spotkałem. W Wi-Fi tak, że nie ma sterów, że to nie działa, tamto nie działa, okej, tak. O licencję, bo kod zamknięty sterownika i tak dalej. Ale jeżeli chodzi o zwykłą kartę sieciową Wi-Fi po kablu, głupim kablu, i tutaj nie dało się wybrać przewodowego, mimo że karta była wykrywana, to po prostu nie widziało. Tu nie chodzi o to, że nie widziało adresów I P i tak dalej, i tak dalej. Po prostu nie dało się wybrać tego połączenia przewodowe. Zrobiłem aktualizację pierwszą, nic to nie pomogło. Dopiero po, nie wiem, po piątym albo szóstym reboocie system nagle załapał, że jest kabel i działa, tak? Okej, może to jest fajna, fajna rzecz dla ludzi, którzy mają Chromebooki, bo oni tam nie mają przeważnie gniazd na R J czterdzieści pięć, tylko wszystko po Wi-Fi. Więc może to jest taki feature dodatkowy. Sorry, no muszę się trochę ponabijać, ale mnie to po prostu straciłem na to ze dwie, dwie albo trzy godziny na dzień dobry, tak? Co jest mało przyjemną rzeczą. Jak widać, Wi-Fi tutaj nam normalnie pracuje, więc to do, to, do tego się, że tak powiem, nie czepiam. Kolejna rzecz, która mnie tutaj wkurzyła, bo ja pracuję, potrzebuję pracować na dwóch monitorach, tak? Ten laptop mi służy do pracy, do pisania scenariuszy, do pisania jakichś takich rzeczy i tak dalej, i tak dalej.
Szukania po necie i pisania czegoś, tak? Ja potrzebuję mieć tutaj dwa monitory podłączone. To jest, tak jak mówiłem, laptop stary, może dwa tysiące siedemnasty, osiemnasty rok, no dobra, ma siedem lat już, wow. Trup taki, że nic na tym nie powinno chodzić, nie? Pomijając, że to jest Ryzen i Vega do kompletu, A M D Radeon, tak. I on, on na innych dystrybucjach chodzi perfekcyjnie, naprawdę nie mam się do czego dowalić. Tak tutaj, jako że chciałem sobie pokonfigurować trochę monitory, tak, je poustawiać i tak dalej, i tak dalej. No w tej chwili nie mogę wam tego przełączyć, ale jeżeli ja podłączam sobie zewnętrzny monitor tutaj do niego, pojawia mi się tutaj drugie okienko, tak, monitora, wszystko jest fajnie wykrywane. Jeżeli ja włączam lustrzany ekran, to to jest, o właśnie, to jest lustrzany ekran według tego systemu. Dostajemy crasha, bo tak. Nawet nie wiedziałem, że to na jednym monitorze, bo teraz jadę na monitorze zewnętrznym, tylko nie mam podświetlenia matrycy, bo tu się jeszcze gorzej, inne rzeczy dzieją w ogóle do kompletu. Zaczyna mi obraz migać na zewnętrznym H D M I i tak dalej, i tak dalej. H D M I i kabel są sprawne, zresztą widać, bo to nagrywam właśnie dla was, tak? Żeby to doprowadzić do użytku, to, to, to szok po prostu, tak? W każdym razie, za każdym razem, jak włączę sobie lustrzany ekran, to jest crash. Czy mam dwa monitory, czy mam jeden. No po prostu może to jest jakiś ekstra fajny feature. Kolejna rzecz, która mnie tutaj doprowadziła do łez prawie, powiem to w ten sposób, to jest obsługa tych AppImage'ów. Ja wiem, ja rozumiem, Ubuntu, Ubuntu tylko wyłącznie snapy i tak dalej, i tak dalej. Wiem, że trzeba tutaj sobie w Ubuntu doinstalować dodatkowo obsługę tego, obsługę AppImage'ów, tak? W większości dystrybucji nie trzeba, ale Ubuntu ma taką jaką politykę, jaką ma. Ja się z tym zgadzam, ok, wszystko fajnie. Tylko problem polega na tym, że to nie działa. Słuchajcie, musiałem sobie tu dodawać oczywiście libfuse, tak? Libfuse dwójkę bodajże, tak to się tam nazywało, ten pakiet. No i chciałem użyć Balena Ether, no bo ten laptop służy mi także do nagrywania płytek, znaczy nie płytek, tylko pendrive'ów na przykład do testów i tak dalej, i tak dalej, nie? Robię to na szybko, podłączam sobie i wszystko fajnie tak jest. Niestety Balena Ether ze strony ich AppImage tu nie działał, crashował się, nie chciał się uruchomić, z G U I to w ogóle, a w, w konsoli dawał dziwne komunikaty. O co chodzi? Zacząłem szukać, grzebać i wynalazłem, że trzeba wydać taką komendę sysctl kernel AppArmor restrict i po tym teoretycznie nam to zaczyna podobno działać. Ale tylko podobno, ponieważ to nie działa nadal. Ja sobie zdaję sprawę, że pod spodem siedzi Ubuntu dwadzieścia cztery, które zmieniło w tym AppArmor profile i jest mega super bezpiecznie, tylko że większość rzeczy niestety nie chce chodzić, na przykład AppImage niektóre się wykładają i nie ma na to obejścia teoretycznie, tak? No to postanowiłem sobie, dobra panie Bartku, to wezmę sobie zwykły zip ze strony Balena Ether. Nie ma tutaj w repo Ubuntu, ba-, Balen, znaczy w repo Ubuntu nie ma tutaj tego, tak? Nie ma Balena Ether. No to pobrałem sobie tutaj po prostu Balena Ether Linux, tak? Balena Ether Linux, fantastycznie. Odpalam sobie Balena Ether. Myślę sobie, kurde, będzie fajnie, będę mógł sobie popracować.
Sobie będę mógł popracować. Dziękuję, do widzenia. Rather than run Michu bez sandboxingu. Coś tu chodzi o jakiś sandboxing, przypisywanie S U I D-ów i w ogóle cudów wianków, tak? Nie wiem, nie rozumiem. Może tu chodzi o Chroma, bo Chrome Sandbox is owned by root. To nie wiem, może to mam odpalić jako root, szczerze mówiąc nie próbowałem. Ale nie zamierzam odpalać Balena Iter jako root, bo tego się robić nie powinno, tak? Teoretycznie. Zobaczmy, może, może się odpali, może ja się mylę, tak? No sorry, ale się nie da odpalić też jako root. To jak ja mam to uruchomić do cholery? Nie mogę, bo nie. Okej, pomijając już te klimaty, gdzie naprawdę przestało być śmiesznie, już flatpaków mi się tutaj chyba nie chciało instalować, nawet nie wiem. To kolejna rzecz, czasami tutaj, jak sobie przenoszę jakieś ikonki, albo chciałem dodać tutaj, o zróbmy tak, zobaczymy, czy to czy się powtórzy znowu ten temat. Odpalmy sobie menu, wezmę sobie terminal i chcę ten, ten terminal dodać sobie tutaj do tego, tak? Chcę go dodać tutaj do paska, żebym, żebym miał, o teraz się dodało. Dziwne, teraz działa, bo przedtem się zawieszał w taki dziwny sposób, że to ikonka była gdzieś wyżej i nie dało jej się kliknąć. I nawet jak to się zamknęło ten pasek, to ikonka dalej wisiała na pulpicie, tak? No wiadomo, no, no kurde, no nic się nie dzieje, no przecież to nikomu nie przeszkadza, że są takie bugi. A teraz to nagle zaczęło ładnie tutaj nam pra- pracować, tak? Dobra, no teraz zaczęło pracować, bo film nagrywam, to akurat to ja chciałem pokazać wady, które tutaj są, to te wady praktycznie można powiedzieć sobie zniknęły, ok? Jeżeli chodzi o U X tak zwany, czyli odczucie użytkownika tego interfejsu, ja sobie zdaję sprawę, że to jest macOS, tak? To jest podróba macOSa, możecie zaprzeczać i tak dalej, bo nie, no ale to jest podróba macOSa, Pantheon Desktop, tak? Słuchajcie, taka fajna podstawowa rzecz, która chyba kiedyś tutaj była w tym systemie. Mianowicie jak się najeżdżało tu do końca ekranu i klikało, to pokazywał się desktop. No bo wiadomo, w tym systemie, jak, jak i w macOSie, nie, nie zamyka, znaczy nie minimalizuje się okien. Tutaj pracuje się na pełnym oknie, tak? I, i, i nie wiem, no można je sobie przełączać w jakiś tam na przykład sposób. Taka jest zasada pracy. Coś podobnego jest w GNOME. Okej, tylko jak chcę się teraz dostać do pulpitu, to jak ja mam to zrobić? Kiedyś, tak jak mówię, można było sobie tutaj kliknąć i poka-, pokazywał się pulpit, tak? W tej chwili tego nie ma. Musiałbym dodawać sobie tutaj takie, taką ikonkę, gdzie przełącza mi na całe, na wszy-, zaraz wam to pokażę, bo używałem tego dwa tygodnie, a kurde przez chwilę teraz szukałem, gdzie, gdzie mogę znaleźć ustawienia doku. No ustawienia doku może znaleźć w zmień tapetę.
No okej. Okay. Dajmy sobie to, tak, dajmy sobie rozmiar doku. Tu, tu nam o dziwo teraz ładnie pracuje, bardzo się z tego cieszę. Ułatwienia, nie chodzi mi o ułatwienia, tylko mi chodziło o wielozadaniowość. Okej. Tu też chciałem ustawić, jeżeli była, byłaby taka możliwość, pokaż pulpit, tak? No nie ma, no jest, jest maksymalizuj, pokaż menu z programami, pokaż wszystkie okna, ale żeby pokazać czysty pulpit, nidy rydy, nie, bo nie, tak? No okej, no spoko, takie podejście, tak jak mówię, ja się do tego nie chcę czepiać, bo to jest, do tego trzeba, pulpitu trzeba się dostosować, tak? Jego nie da się dostosować do użytkownika, tylko użytkownik się musi dostosować do pulpitu, tak jak w GNOME, w GNOME jest identycznie, tylko że GNOME jeszcze dodatkowo ma rozszerzenia, tak? A natomiast tutaj nie ma nic, więc musimy my się dostosować do tego. No a jest czasami ciężko, tak? Jak powiedzmy ludzie, którzy używają Windowsa tam dwadzieścia lat, idą na Linuxa, to ich krew zalewa, tak? No to, to mniej więcej coś takiego, tylko że Linuxa można dobrze dostosować, tak? A tego systemu niestety nie. No właśnie, popatrzcie się, właśnie włączyłem sobie tryb wielozadaniowy. Wow! <laughs> Szkoda, że nie widzieliście, jak ja to kliknąłem, bo, bo będzie, że znowu coś kombinuję, tak? Ale kursor działa. Kursor działa, spoko, coś się nie powiodło, tak? O! Coś, coś się zdarzyło. Dobra, przełączyłem sobie z powrotem matrycę, tak? Znowu mi się pojawia powiadomienie o aktualizacji. Tych aktualizacji przeważnie tutaj nie ma. Gdzie to jest? Ustawienia energii, dobra, ale to jest powiadomienie o tym, okej. No ciężko się tego naprawdę, kurde, używa, no. Sponsoruj nas, super. siedem i pół tysiąca na miesiąc chcą mieć kasy. Też bym chciał tyle mieć, naprawdę. siedem i pół tysiąca dolarów. Ja wiem, zaczynam niezbyt teges pozytywnie do tego podchodzić, tak? Ktoś powie, że się czepiam, przecież to naprawdę wszystko jest okej, tak? Ale, ale no, no kurde, jaką aktualizację? Gdzie? Przy okazji macie info o, o co to jest za sprzęt w ogóle, tak? Czy rdzeniowy cztery trzysta U z Radeonem osiem giga ramu i tak dalej, nie? Szczerze mówiąc, myślałem, że będę mógł tego używać dłużej, ale, ale ja po prostu odpuszczam. Nie dam rady tego używać. Jest wielu teoretycznie zadowolonych ludzi, tak, z tego. Automatyczne zamykanie okien działa. To, to brawo deweloperzy, jest ok, nie trzeba minimalizować, tak. Ja chciałem tego dłużej trochę poużywać, żeby sobie teges, ale, ale nie da się, naprawdę nerwy mi siadły, autentycznie, tak. Być może to jest fajny system. Ja wiem, że wielu ludzi było zadowolonych z szóstki. Ja zresztą też o szóstce mówiłem bardzo pozytywne rzeczy. sześć i sześć jeden, tak.
Wyżej było już tylko i wyłącznie gorzej. Siódemka to była porażka moim zdaniem całkowita. Na ós- o, co do ósemki, tak jak mówiłem w moim teście, przeglądzie, że jest okej, że nawet chodzi, że jest spoko. No nie, no nie, nie, nie chodzi. Po dłuższym używaniu niestety nie chodzi. Szczerze mówiąc, aby to byłby laptop, laptop z Nvidia, to wszyscy by mi po mnie pojechali prawdopodobnie, nie, to Nvidia, to wszystko wina Nvidii, wina Tuska i Nvidii, tak? No w tym wypadku możecie zwalić najwyżej na A M D Radeona, tak? To, że stary jest, no to nie jest stara karta aż tak, to nie jest wina karty, to że takie rzeczy i takie bugi się tutaj po prostu dzieją, nie? O, o teraz ikonki zaczęły, bo przedtem dostaję takie szare, przekreślone ikonki, które nie wiadomo co robią, tak? No teraz się to teoretycznie za, załadowało. No nie, no, no nie, to są moje odczucia, bo po tych trzech tygodniach, tak? Po tych paru godzinach walki z tym, żeby głupia sieć przewodowa zaczęła działać, no, no skreśla to, to distro, tak? Niestety dla mnie to distro jest skreślone. Jeżeli komuś pasuje, jeżeli komuś się tego fajnie używa, spoko, ja naprawdę nic do tego nie mam, nie? Ale błędy, jakie tu się pojawiają, to, że czasami odpalam sobie Arduino I D, żeby coś tam zobaczyć i tu jest po prostu crash. No teraz, teraz się odpala, bo się odpala, tak? No teraz nagle zaczęło mi to chodzić. No, no to, no nie, no z takiego systemu to, to niestety nie. Nie wiem, zobaczymy, może jak wyjdzie Gerlever, zobaczymy, czy teraz ruszy, czy nie. Dziękuję. No co to k***a jest? No, no ludzie, no powiedzcie mi, no jak tego można po prostu kurna używać? Ja nie umiem. Bardzo mi przykro. Bardzo, bardzo mi po prostu przykro. Takim ekranem, tak, taki ekran będzie na miniaturce, dobrzy ludzie, z moją twarzą do kompletu, że coś się po prostu nie powiodło, tak? Chcecie, to tego używajcie. Ja to wywalam z dysku, zainstaluję sobie chyba z powrotem L M D E, bo ten komputer służy mi de facto do pracy, tak? A, a Elementary, no sorry, no coś się po prostu nie powiodło. Dzięki za każde, za oglądanie, za łapkowanie, za suba, jeżeli ci się podoba, jak coś się w Linuxie nie powiedzie, tak? No i co? No i widzimy się w następnym filmie na kanale Świat Linuxa. Trzymajcie się gorąco, pozdrawiam, Bartek, cześć.